Kolejne zadanie, zadanie czwarte, dotyczące obliczania obwodów z kondensatorami wielowarstwowymi. Przy czym w zadaniu tym będą występowały trzy warstwy w tym kondensatorze z takich materiałów jak fibra, marmur i porcelana. Przy czym mamy następujące dane. Grubość warstwy, niech to będzie D1, z fibry wynosi 4 mm. Grubość warstwy z marmuru, no tutaj jako D2, wynosi 5 mm i grubość warstwy D3 wykonanej z porcelany wynosi 6 mm. Pole powierzchni jednej danej warstwy S wynosi 80 cm kwadratowych. I teraz w zadaniu tym pytają się nas, jaka jest pojemność tego całego kondensatora, czyli C równa się znak zapytania. Oczywiście trzeba ją wyliczyć w faradach. A więc przystępujemy do rozwiązania. Najpierw z tablic, bo to są wartości, które odczytuje się z tablic. Więc odczytujemy wartości przenikalności elektrycznej względnej dla tych materiałów, więc tak, dla fibry, no to odczytujemy, że to epsilon, niech tu będzie z tym indeksem F, jako że to dla fibry, wynosi 4. Również z tablic pozostałe analogicznie wartości, czyli dla marmuru epsilon z indeksem M dla marmuru wynosi 9 i również z tablic odczytujemy, że epsilon dla porcelany, czyli ta przenikalność elektryczna względna, wynosi 6. Również znamy, bo to jest wartość stała, przenikalność Bezwzględna elektryczna próżni epsilon 0 wynosi 8,859 tysięcznych razy 10 do minus 12. To są wartości oczywiście w faradach na metr. W kolejnym etapie musimy obliczyć przenikalności bezwzględne tych poszczególnych materiałów, gdzie taki ogólny wzór dla przenikalności bezwzględnej, to jest tej elektrycznej danych materiałów, to jest jako iloczyn, to się traktuje tej przenikalności elektrycznej bezwzględnej próżni i pomnożone przez przenikalność elektryczną względną. Tu indeksy bardzo często albo W, albo R są przyjmowane. No ja tutaj przyjąłem jako W. I teraz dla fibry, no więc epsilon, no niech tu też będzie ten indeks F, no to jest epsilon 0, bo ta wartość za każdym razem występuje i pomnożone, no jeszcze tu napiszę epsilon względne i no, w ten sposób niech będzie dla fibry. Równa się. No to jest wartość stała, a więc znana 8,859 tysięcznych razy 10 do minus 12. Ta wartość jest w faradach na metr. No tu jest wielkość bez miana, więc tutaj już odczytaliśmy z tablic. Wiemy, że wynosi dla fibry 4 i mnożymy to przez 4. I w ten sposób po obliczeniu tego iloczynu otrzymamy tutaj tą wartość, czyli bezwzględną elektryczną przenikalność dla fibry. A to się równa, czyli tutaj wynosi 35 i 436 tysięcznych razy 10 do minus 12. Oczywiście to jest w faradach na metr. No i teraz musimy obliczyć również przenikalności elektryczne bezwzględne dla tych pozostałych dwóch materiałów, czyli epsilon M to jest dla marmuru, epsilon 0. Zawsze tutaj na początku też, o, tutaj pisane to jest, ta wartość zawsze występuje i ta przenikalność względna dla marmuru. Więc epsilon 0, tak jak i poprzednio, 8,859 razy 10 do minus 12. No ale tutaj mamy tą względną przenikalność elektryczną dla marmuru, która wynosi 9, więc tutaj razy 9, a to się równa, a więc równa się ta wartość 79 i 731 razy 10 do minus 12. Oczywiście również tutaj w faradach na metr. No i pozostała nam jeszcze do obliczenia przenikalność elektryczna bezwzględna dla porcelany, więc znowuż epsilon 0, czyli ta elektryczna bezwzględna przenikalność próżni razy względna przenikalność elektryczna dla porcelany. No ta wartość epsilon 0, tak jak i poprzednio, 8 i 859 razy 10 do minus 12, to jest w faradach na metr. Ale z tablic odczytaliśmy, że przenikalność względna dla porcelany wynosi 6, a więc razy 6, a to równa się 53 i 154 tysięczne razy 10 do minus 12. I również tutaj w faradach na metr. I w ten sposób obliczyliśmy epsilon F, czyli dla fibry, epsilon M, czyli dla marmuru i epsilon P dla porcelany, te bezwzględne przenikalności elektryczne. Konieczność ich obliczenia wynika z faktu, że pojemność kondensatora wielowarstwowego C się równa, no tu mamy w liczniku Pole powierzchni jednej danej układziny, ale tutaj właśnie w mianowniku są takie wartości, że grubość tej, w tym wypadku tej naszej pierwszej warstwy, bo ten kondensator się składa z trzech, jest tutaj dzielona przez właśnie tutaj przez przenikalność elektryczną bezwzględną tego, no tutaj akurat jako pierwszy ten materiał obliczany, czyli dla fibry. Plus, no tu jest grubość 2, ta grubość warstwy tego drugiego materiału. Tu jako drugi to był obliczany marmur. I tutaj również jest ta wartość dzielona przez bezwzględną przenikalność elektryczną dla danego materiału, czyli tutaj dla marmuru. I również tutaj mamy ten trzeci materiał, u nas jako trzeci liczony porcelanę, więc grubość tej warstwy to D3 z porcelany, ale i tutaj występuje przenikalność ta bezwzględna elektryczna dla porcelany. I właśnie te wartości musieliśmy znać, żeby obliczyć teraz pojemność całego tego wielowarstwowego kondensatora. No i tutaj te wszystkie wartości mamy, ale żeby ten ułamek tutaj tak nie wyglądał z tymi piętrami, to trochę ten piętrowy ułamek zamienimy i w ten sposób, no może tu jeszcze raz C równa się, no licznik na razie pozostawię bez zmiany, ale teraz tutaj w tym mianowniku znajdę wspólny mianownik. No wspólnym mianownikiem będzie iloczyn epsilon f razy epsilon m razy epsilon p. No to już takie elementarne działania rachunkowe. Epsilon f, epsilon m i epsilon p. Natomiast tutaj w liczniku tego całego ułamka otrzymujemy, że tutaj D1 razy epsilon m, epsilon p, epsilon m, epsilon p. Tutaj plus mamy D2, ale w liczniku epsilon f razy epsilon p. No i jeszcze tutaj ta wartość nam została, plus tu mamy D3, więc D3 Mnożone przez epsilon F razy epsilon M. O, i żeby jeszcze w tej postaci nie zostawiać, tak jak powiedziałem, żeby unikać tego ułamka tutaj piętrowego, więc C równa się, no tutaj ta wartość zostaje tutaj jako czynnik obok S w tym naszym całym ułamku, więc S mnożone przez tą wartość. To są proste przekształcenia ułamków piętrowych, więc epsilon F, epsilon M i epsilon P przepisuję. Natomiast ta wartość pozostaje, o tutaj ta cała, jako suma tych tutaj jednomianów. To tutaj ona pozostaje w tym naszym ułamku bez zmian, czyli D1 epsilon M epsilon P epsilon M epsilon P plus D2 epsilon F epsilon P. Tak jak powiedziałem, to tylko przepisuję dosłownie bez zmiany, czyli D3 i epsilon F, epsilon M, epsilon F, epsilon M. I w ten sposób, o, pozbyliśmy się tutaj tych pięter. Nie mamy już ułamka piętrowego. I wystarczy teraz te wartości po prostu podstawić, gdyż wszystkie je już znamy. Tutaj jeszcze wróćmy do danych z naszego zadania. To są takie proste przekształcenia, które często w pamięci się robi, ale tu można jeszcze napisać, że 4 mm równa się, bo te wartości potem w tych naszych wzorach podajemy wielkości w metrach, więc 4 tysięczne metra, 5 mm to jest 5 tysięcznych metra, tutaj 6 mm to jest 6 tysięcznych metra, a 80 cm2 to jest 8 tysięcznych metra kwadratowego. No i znowu wracając do tego naszego ostatniego wzoru na obliczenie pojemności kondensatora, widzimy, że To S oznacza pole powierzchni, ale w metrach kwadratowych. Te wartości epsilon tutaj z poszczególnymi indeksami to są przenikalności bezwzględne tych materiałów elektrycznych, ale podawane w faradach na metr. Te wartości tutaj oznaczone jako D z poszczególnymi tutaj indeksami 1, 2, 3 to są wielkości tutaj podawane w metrach, a tutaj epsilon, tak jak poprzednio mówiłem, z tymi poszczególnymi indeksami. No i teraz podstawiając otrzymujemy pojemność C równa się, po podstawieniu tych wszystkich wartości otrzymaliśmy taki ułamek. Przy czym teraz spójrzmy, tutaj w liczniku mamy tutaj czynnik ten i ten i ten taki sam. A to jest potęgowanie 10 do minus 12 potęgi. Więc w takich sytuacjach, kiedy podstawa jest taka sama, to wykładniki potęg dodajemy. No i jeszcze pozostało nam tutaj wymnożyć te pozostałe czynniki. I po wymnożeniu otrzymujemy 794,58 razy 10, no ale to było tu minus 12, minus 12, minus 12, czyli do potęgi minus 36. Natomiast tu mamy sumę tych poszczególnych iloczynów, a w każdym z nich tu również występuje 10 do minus 12 i tutaj 10 do minus 12. Tutaj to samo, no i tutaj też to samo. A pozostałe czynniki tutaj wymnażamy.
Czyli w tej sumie tutaj otrzymujemy 16,95 razy 10 do minus 24 plus 9,42 razy 10 do minus 24 plus 16,95 razy 10 do minus 24. A to się równa 794,58 razy 10 do minus 36 przez 43,32 razy 10 do minus 24. No i tutaj popatrzmy, można uprościć to dzieląc licznik i mianownik przez 10 do minus 24, czyli tu otrzymujemy 10 do minus 12, a tu po prostu 1, a to się równa 18,34 razy 10 do minus 12. I to jest pojemność w faradach. Tylko z tym, że oczywiście zamiast tutaj pisać 10 do minus 12 można zastosować przedrostek piko, więc ostatecznie pojemność naszego kondensatora C równa się 18,34 pikofarada. No i taki jest właśnie tok obliczeń tego zadania. Także jeżeli tutaj nie został jakiś, no ale myślę, że nie, popełniony zwykły jakiś taki błąd rachunkowy, no to właśnie wówczas otrzymujemy taką odpowiedź na zadane w zadaniu pytanie.